Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na ten tydzień, tydzień świąteczny w pewnym sensie, ponieważ jeszcze święta są. Większość z Was ogląda ten film w poniedziałek, w drugi dzień świąt, w lany poniedziałek albo w Śmigus Dyngus. Skąd ta nazwa? Skąd nazwa Śmigusa Dyngusa? To chodziło o taki pewien pogański obyczaj śmigania rózgami, czyli takiego, no można powiedzieć, czegoś, co się może kojarzyć z czymś nieprzyjemnym, czyli takiego, no, w, no nie może nie batożenia, ale takiego używania tych rózg, ale nie w celu jakiejś kary czy zadawania bólu, tylko połączone było to oczywiście też z polewaniem wodą jako rytuał budzenia sił życiowych, sił witalnych, które związane są właśnie z wiosną. Więc to znamy przecież w saunie, z sauny, z bani ruskiej, gdzie też się używa witek brzozowych, dębowych do bicia po plecach czy po ciele, żeby pobudzić siły, siły witalne. Więc ten obyczaj drugiego dnia świąt, dyngus, związany z śmigusem, właśnie śmiganiem tymi rózgami. Nie chodzi oczywiście o ból, tylko chodzi o pobudzenie sił witalnych, o energii, o budzenie energii życia, która właśnie, e, e, która właśnie jest związana z tym, z tym dniem. Ale dzień sam sobie może być na swój sposób dosyć taki, no chwilami nieprzyjemny. Słońce będzie bowiem w kwadraturze z Marsem, co powoduje, że e, bardzo silnie mogą się manifestować napięciowe układy i w ogóle generalnie takie tendencje do agresywnych zachowań, twardych, ostrych. Dodatkowo jeszcze dojdzie do tego koniunkcja Księżyca z Plutonem, czyli aspekt, który wzmacnia no jednak takie tendencje do bardzo gwałtownych reakcji, ostrych, napięciowych, surowych, radykalnych, pozbawionych bardzo jakiegoś tam ciepła, delikatności, tylko bardzo takiego nastawienia konfrontacyjnego. Więc uważajmy w ten pierwszy dzień świąt, żeby nie przesadzić z pewnymi trudnymi tematami, uważać podczas rozmów przy świątecznym stole, żeby nie poruszać dzielących kwestii, tematów, które mogą być bardzo przykre, trudne, ostre, agresywne. Uważajmy z pewnymi takimi rzeczami, żeby nie, nie, nie stworzyć bardzo takiej silnej konfrontacji, a tendencja do takich ostrych, agresywnych zachowań może być właściwie przez cały tydzień zauważalna, bo właśnie pierwszy dzień, drugi dzień świąt właśnie wielkanocnych może taki właśnie być i takie emocje uruchamiać i takie procesy bardzo mogą być zauważalne. We środę kolejny aspekt, który byśmy nazwali no, nieprzyjemnym. Słońce w kwadraturze z Plutonem. Kolejny aspekt, który w zasadzie ma taką twardą, ostrą, agresywną, a nawet przemocową naturę, czyli uruchamia tendencję do bardzo nieprzyjemnych zachowań, agresywnych, konfrontacyjnych, wzmacniając raczej takie skłonności do bezwzględności niż do porozumienia, czy dialogu, czy ciepła, czy wsparcia, które chcemy dostać od bliskich. Więc te pierwsze dni tygodnia mogą być bardzo nerwowo nieprzyjemne. A potem wcale niekoniecznie też robi się łagodnie. W piątek Wenus znajdzie się w koniunkcji z Saturnem. Wenus nie lubi Saturna. Afrodyta wyszła za mąż za Hefajstosa. Afrodyta, czyli Wenus, a Hefajstos to taka symbolika, można powiedzieć, odnosząca się do Saturna. I Afrodyta została przymuszona do tego ślubu z Hefajstosem, który był stary, brzydki i kulawy, no ale był bardzo zdolny, pracowity i bogowie go nagrodzili właśnie piękną żoną. No ale to było małżeństwo aranżowane, pozbawione szczęścia czy miłości, ciepła i dlatego ta, też, ten, to, też to zdarzenie, koniunkcja Księżyca z Saturnem właśnie, Wenus z Saturnem ma taki wymiar bardzo mocno taki pozbawiający miłości, przyjemności, ciepła, czułości i delikatności. Dojdzie do tego jeszcze koniunkcja Księżyca z Saturnem, Wenus i Neptunem tego dnia, więc mamy całą ferię, całą huśtawkę nastrojów, od depresji po jakieś romantyczne odloty i fantazje. Więc mamy strasznie takie skrajne bardzo takie huśtawki uczuć, emocji, niepokojów, nastrojów bardzo zmiennych, bardzo chaotycznych, bardzo szarpiących sercem i uczuciami i podświadomością, więc warto jakby zachować pewien dystans i e, e, no, traktować pewne rzeczy z, e, nie do, nie do końca tak dosłownie, nie, nie brać tego na siebie wszystkiego, co się dzieje na poziomie serca, na poziomie relacji z innymi ludźmi, bo łatwo o pewne zranienia, ale też i o iluzje, i o, o samooszukiwanie się, i o e, rozczarowania. W niedzielę e, chyba najbardziej taki ważny moment, może i nawet całego miesiąca. Mars znajdzie się w opozycji z Plutonem, który to dwie planety są <laughs> bardzo silnie związane z agresją, walką, rywalizacją i one tutaj się znajdą właśnie w opozycji wzajemnej. Niedziela będzie również dniem nowiu Księżyca, więc zasadniczo bardzo piękny, bardzo ładny moment, bardzo szczęśliwy, bardzo pozytywny, bo nów w byku, Księżyc lubi byka, teoretycznie bardzo dobry, bardzo pogodny, bardzo pozytywny, a jednak może się okazać, że wcale niekoniecznie tak to będzie, że mogą to być uczucia bardzo, mm, bardzo takie asertywne, agresywne, połączone właśnie z tym, z tą opozycją Marsa z Plutonem, więc to nie wszystko będzie takie proste i, i takie naturalne, jak chcielibyśmy, żeby było. I dlatego y, warto, w, warto tak bardzo głęboko przy, przyglądać się temu, co się dzieje w duszy i na poziomie serca, i na poziomie podświadomości, żeby nie, nie doświadczyć po prostu niepotrzebnych rozczarowań, cierpienia i strat. Więc mamy tydzień bardzo mocny, bardzo twardy, w którym dużo agresywnych aspektów i układów, i dlatego bardzo potrzebna będzie też pewien dystans, pewien, pewien luz i pewna taka też trochę więcej spokoju, więcej równowagi. Ale też i no, można powiedzieć, że czasami tak bywa, że czasami <laughs> trzeba coś zrobić bardzo mocnego, zdecydowanego, żeby sprawy poszły do przodu. I taki właśnie szykuje się tydzień. Ci wszyscy, którzy są zafascynowani tymi wszystkimi figurami, układami, no w końcu ten Mars w opozycji z Plutonem jest częścią pewnego bardzo ważnej figury, jaka się w kwietniu rozwija, czyli Wielkiego Krzyża, właściwie półkrzyża, który się robi, wiel-, zrobił się też Wielkim Krzyżem przez chwilę. No i ten, ta figura bardzo nadaje dużo rzeczy ważnych. No jak to wszystko będzie się dla świata przekładało, o tym będę mówił na, podczas weekendu z astrologią polityczną, który będzie mieć miejsce dwudziestego szóstego kwietnia w sobotę. Polskie Towarzystwo Astrologiczne organizuje weekend z astrologią polityczną, więc zapraszam serdecznie wszystkich, którzy chcą dowiedzieć się, w którą stronę zmierza świat. Ja będę miał wykład Horoskop upadającego mocarstwa, o tym, jak zmieniają się bardzo mocno procesy społeczne, polityczne. A tych wszystkich, którzy interesuje astrologia i rozwój swojej, swoich umiejętności astrologicznych, serdecznie zapraszam do Szkoły Astrologicznej, do trzeciej edycji Szkoły Solarius, którą prowadzę, organizuję. Za-, zaczęły się już, zaczęliśmy już zapisy, a startujemy we wrześniu. Serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje, wiedzę o człowieku, o duszy, o świadomości, podświadomości, karmie, losie, przeznaczeniu, rozumieniu pewnych procesów. Astrologia jest bezkonkurencyjna, jest fantastycznym narzędziem. Zapraszam Was wszystkich oraz na, zapraszam również na astrologiczny warsztat Droga Życia, który będzie mieć miejsce w Nałęczowie od osiemnastego do dwudziestego pierwszego września. Droga Życia, dokąd zmierzamy, jakie jest nasze powołanie, cel, sens, przeznaczenie, zawodowe ukierunkowanie, powołanie duchowe, życiowe, zawodowe, osobiste. O tym będę mówić, będziemy o tym pracować właśnie na tym warsztacie. Dziękuję serdecznie, zapraszam Was serdecznie również i w sobotę na astrologicznym komentarzu tygodnia.